Zatrzymałem się na chwilę, no na szczycie, bo była ambona taka bardziej chyba turystyczna niż myśliwska, bo tutaj raczej <laughs> nie dałoby się nic upolować. Także zatrzymałem się na chwilę przy ambonie. Wlazłem sobie na ambonę, posiedziałem, zjadłem sobie kiełbaski firmy kultowej Pik, takie salametki, Pik Stick. A że coś zaczęło jakby kwiczeć w krzakach, to opuściłem ostrożnie to miejsce. Kontynuuję wycieczkę. Jestem w połowie trasy, dokładnie na 22 kilometrze. Tyle samo przede mną, tak samo piękne tereny. No cóż, marzę o tym, żebyśmy zjawili się tu kiedyś większą grupą. Co w zasadzie na przedłużony weekend byłoby dosyć proste. Odpowiednio wcześnie rezerwując bilety kolejowe, można tutaj dotrzeć nawet w południe, w sobotę, przejechać trasę, przenocować, w niedzielę przejechać drugą trasę, tak żeby na godzinę 21 być w Budapeszcie, no i potem na 7 rano w Polsce w poniedziałek, więc do zrobienia. No nie mówiąc o tym, że tutaj rzeczywiście pobyt tygodniowy, taki czysto rowerowy, no to byłoby coś. A właśnie jeśli chodzi o dojazd pociągiem, to nie ma problemu i można spokojnie brać więcej osób. Noclegi dostępne też w każdej ilości. Ceny niskie. Zatrzymam się w cieniu, zrobię zdjęcie. O. Film się kręci, a zdjęcie robię. Wspaniałe.
No, takie to. Góra. No, muszę trochę zdjęć zrobić. 11 bieg wrzucony. Także już nic nie mówię, delektujemy się zjazdem. 37 na godzinę, a już przyspieszanie nie ma sensu przy tej nawierzchni. Pierwszy raz tu jestem, może być niespodzianka ukryta w cieniu. Fatbike niby wytrzyma większość takich niespodzianek, ale wiadomo, któraś niespodzianka może być ostatnia. Typu luźny kamyczek.
A propos luźności, to ważne jest w technice jazdy wyluzowanie. W każdym sporcie wam to powiedzą. Żeby nie spinać się. Korygować trasę drobnymi ruchami mięśni, ale nie może być tak, że nagle pozycja sztywnieje, czy to w strachu jakimś, czy w przeświadczeniu, że tak jest lepiej kontrolować. Nie. Kompletne wyluzowanie czego się tylko da. To nie jest łatwe. Jest to pewna sztuka. Gdzie na chwilę stanąć delikatnie na pedałach, ale to dosłownie są ułamki sekund. Patrzcie, ja w ogóle prawie kierownicę trzymam tylko po to, żeby nią kręcić, a nie trzymam się kurczowo tak, że z chwytów wyciska się guma, nie? Płynna. A tak niektórzy robią. I wtedy drobny dysonans i czas reakcji się wydłuża, bo przy jakimś zakłóceniu na drodze, jeśli jesteś rozluźniony, to to zakłócenie prawie samo przechodzi przez ciebie, a ty tylko potem korygujesz ewentualną trasę, żeby wrócić z tego drobnego rozchwiania. Natomiast jak jesteś spięty, no to wtedy jest problem, bo zanim się rozepniesz i zareagujesz, przepuścisz tę nierówność, to już jest źle pojechana i już musisz wychodzić z sytuacji no niemal podbramkowej. Że naucz się rozluźniać, ale tak, żeby też drgania nie szły w kręgosłup i w stawy, prawda? Tylko w mięśnie. No, pojutrze ten zjazd <laughs> będzie podjazdem dla mnie. Ciekawa nowa perspektywa, może też nagram. Chyba tak, nagram, no co mi szkodzi. Gigabajty karty pamięci nic nie kosztują.
Także dzisiejsza trasa również zaskoczyła swoją dostępnością, przyjemnością czystą jazdy, wspaniałymi walorami krajobrazowymi, w takim sensie, że no marzy się zawsze taki odcinek, który ma kilkadziesiąt kilometrów przez las, góra, dół, niczym nie zakłócona trasa, szeroka, bez jakiejś tam walki specjalnej. Zobaczymy, co będzie jutro, bo na jutro przewidują odcinki nieco mniej dostosowane do rowerzyzmu. Są odcinki piesze. Tam można już natrafić na pewne etapy mniej łagodne, tak bardziej, jak to mówią Węgrzy, csipos, czyli ostre. A dzisiaj trasa jest czmege, czyli łagodna.
Ale w kontraście do tego na samym szczycie zjadłem ostre mini salamiki. A może jutro, bo takie mam jeszcze, jutro wezmę ze sobą łagodne, czyli <laughs> łagodne pik-stiki na ostrą trasę i wszystko się wyrówna pięknie. Równowaga musi być. No, to gadu gadu, a ja tu zaraz mam planowany skręt. No nie, to tylko taki hop-siup. A dlaczego tu jest taki hop-siup? Muszę to zbadać. Jak te trasy tu się rozdzielają. I dlaczego? A nie, to bez sensu. Usunę ten waypoint. No to w zasadzie jest końcówka. Tak, on mi tutaj każe iść w krzaki, a może w sumie może tam być ciekawiej. Bardziej górsko. Gdzie jest ta trasa? Że taki niby singielek leśny. W zasadzie wszystko jedno. Leży trochę gałęzi. Trzeba mieć tylko nadzieję, że nic kolczastego teraz. Patyczki latają jak wściekłe. No ciekawe, ta droga, którą jechałem, sobie ładnie skręca. A ta tutaj taki robi delikatny objazd.
500 meters, turn right onto K3 Path.
Ciekawe. No sam się zmusiłem do tego objazdu. Ale w zasadzie to jest jedno i to samo. Takie małe urozmaicenie.
In less than 5 meters, turn right onto Path.
Z powrotem zaraz na trasę.
Szlak czerwony pieszy. Ale szczerze to trochę bez sensu. To znaczy nie, no fajnie się wchodzi na jakieś wyższe szczyty widokowo, przyrodniczo, walorowo. Ale walić takie trasy na piechotę po 20 parę 30 kilometrów, czy to jest zdrowe? Średnio. No bo na przykład taką Orlą Perć, no to fajnie zwiedzić, nie? Na piechotę rowerem się tam nie przejedzie. Ale tego typu tutaj szlaki, no to kurde, rower daje większe możliwości. Niektórzy powiedzą, że jeszcze większe możliwości daje elektryczny. Nie, to jest bullshit. Na takiej trasie nie ma kompletnie to sensu. Ani prędkości większej za bardzo nie osiągniesz, bo te kamyczki tutaj luźne leżące na trasie generowałyby takie poślizgi, że no rower elektryczny fajnie, no pojechałby szybko, ale to by było niebezpieczne. Zresztą po co tak pędzić? Jak trzeba sobie kontemplować, fantastycznie zwiedzać przepiękne rejony przyrodnicze, przy okazji zrzucić trochę kalorii. Nie ma nic fajniejszego. A tak zapierdalać, żeby zapierdalać, nie. Bo prędkość się lubi, bzdura. Prędkość to jest w Formule pierwszej. No tak, no ja na przykład na gokarty lubię sobie pójść czasami. I to na takie gokarty profesjonalne, na otwartym torze. Na przykład w Kecskemét jest taki tor kilometrowy ponad. Około minuty trwa pętla. Ale tam są fantastyczne przeciążenia, w zakrętach się idzie ogniem. No, to wtedy czujesz tę adrenalinę taką związaną właśnie z czynnikiem G. A na rowerze? Rower to rower. G to G.
Puf, kurde, te czarne jęcki latają. Albo siedzą na drodze. O, właśnie jedną przejechałem. No i co z tego, jak i tak żyje jeden dzień. Może już się zdążyła rozmnożyć. Dobra, koniec filmu. Na razie.